Majorka przywitała nas chłodem.
No.
Zimno jest. Po tym ciepełku z, z Malagi wam powiem, że aż dziwnie chodzić w polarze. Słonecznie, ale wietrznie. Tak jest ładnie. Majorka położona jest na Morzu Śródziemnym i należy do Hiszpanii. Największym miastem i stolicą wyspy jest Palma de la Mallorca. Znajduje się tam również lotnisko międzynarodowe, które jako trzecie w Hiszpanii, zaraz po Madrycie i Barcelonie, obsługuje największą liczbę pasażerów. Są to głównie Niemcy i Brytyjczycy. No i też sporo Polaków. Do głównych atrakcji wyspy, nie wliczając to oczywiście plaż, zalicza się katedra Palma de la Mallorca, której niestety nie zobaczyliśmy w środku. W momencie, gdy zdecydowaliśmy się na wejście, okazało się, że katedra jest zamknięta, a nie mieliśmy już więcej czasu, więc musieliśmy obyć się tylko smakiem. Do atrakcji Majorki zalicza się również zamek Castell de Bellver oraz jaskinie Drach Cave, które okazały się bardzo piękne i zrobiły na mnie niesamowite wrażenie. Będą dalej w filmiku, także oglądajcie. Jest również przyjemny rynek i market, od których zaczęliśmy zwiedzanie wyspy. Na rynku przed ratuszem rośnie imponujące stuletnie drzewo oliwne, godne uwagi. Warto poświęcić kilka minut na fotę. Spacer uliczkami miasta bez celu jest również bardzo przyjemny, więc warto się zgubić. A na sam koniec i tak pewnie traficie pod katedrę.
Jak stwierdziliśmy, że skoro mamy zarazę zaszlachtować, że to będzie moja ostatnia podróż w życiu, to chociaż trzeba się dobrze bawić, tak? <laughs>
To jedziemy na papu. Sporo zacienionych skwerków z przyjemnymi fontannami. Przyjemnie, przyjemnie. O, pięknie tu jest mimo wszystko. Market Santa Catalina?
Mm-hmm.
Pysznie.
Zapachy nieziemskie.
No i kolorowo i
A my jesteśmy głodni, musimy coś upolować.
oszczędzamy na restauracji i bierzemy kurczaka za jedenaście euro. <laughs> Całego pieczonego. I zjemy z bagietką i z chlebem bezglutowym. I jeszcze może kupimy jakieś warzywa.
No.
Super zapaszki, pan tam nam szykuje. Co ty to testujesz?
Nie wiem, co to było, ale zjadłem.
Arek przetestował, ale nie potrafi powiedzieć, co to było. A tutaj sushi robią, patrz. Mogliśmy tutaj przyjść.
Pełna siata jedzenia, idziemy spożywać nad plażę. Dzisiejszy obiad wygląda następująco. Pieczony kurczaczek, coleslaw z plastiku, bo niestety z plastiku, i pomidorki.
Mm-hmm. Palce lizać.
A w takim hotelu mieszkamy. Posz, ale nie ma klimatu, wam powiem. Coś ala jak w japońskich hotelach. Zamek nie jest może imponujący, ale podoba mi się jego budowa. Na górze tutaj mamy fosę, znaczy no teraz pusta, ale dookoła jeszcze jest jedna fosa.
Tak mogły się księżniczki chronić w wieży.
Zamek Bellver nie jest może imponujący, ale moim zdaniem ładny. Warto się tam wybrać, chociażby żeby zobaczyć panoramę miasta. Chyba warto dać cztery euro za takie widoki, co? Nad zamkiem jest zakaz latania dronem, ale powiem wam, że widok by był naprawdę fajny. Agata właśnie nagrywała zaręczyny dla pary Rosjan. Eee... <laughs> Ja dla żartu powiedziałem, że no, spalili mi. Niestety ja nie będę mógł teraz się oświadczyć dla niej. A ona skwitowała, że musisz znaleźć lepsze miejsce niż Majorka. No to sobie myślę, ja pier... Weź się tu dogodź dla kobiety, proszę was.
No nie.
Narzekałybyście, gdybym się oświadczył dla was na Majorce. Która chętna?
Lećcie, lećcie dziewczyny. Ja tam mam wyższe wymagania, nie Majorka.
No, masakra.
To musi być jakieś ładne, egzotyczne miejsce, a nie taka turystyczna Majorka.
Zabiorę je do buszu.
Uplecie pierścionek z trzciny.
Zamek był kiedyś rezydencją królów Majorki, później przez lata wykorzystywano go jako więzienie wojskowe, a obecnie jest jedną z głównych atrakcji turystycznych. Bilet dla osoby dorosłej kosztuje cztery euro. Palma de la Mallorca ma bardzo dobrze rozwiniętą komunikację miejską. Znajdziemy tam autobusy oraz metro. Jednorazowy przejazd autobusem kosztuje półtora euro. Dojazd z lotniska do centrum stolicy również nie należy do trudnych. Bez problemu złapiemy autobus. Bilet w granicach pięciu do sześciu euro.
Ziemniaki, chipsy i Agata.
Robisz.
Takie dobroci.
Bueno, a los maridos también hay que tenerlos contentos.
Same pyszne rzeczy. Arek też ma. I na zimno będzie jadł. Z kartonem nawet. <laughs> Takie dobre. Przypadkiem trafiliśmy na karnawał. Cieszyliśmy się zarówno jedzeniem, jak i lokalnymi trunkami.
Cinnamon orange, licorice.
Mhm, alright.
Była sangria, gin, wermut.
This is more uh, fruity with a lot of natural lemon.
Same dobre rzeczy.
So let's take one like this and second one.
One, one each, please.
Yes.
Handmade gin.
Grzebiemy.
Szóstka.
Szóstka, nie? Mój jest pyszny.
Chyba tu wrócimy. Ten kwiatowy jest, nie?
Jaki? Taki no.
Kwiatowy. Pyszny. Jeden i drugi wam powiem. Ej, jeden poproszę do zwrotu. Chciałbym od razu dwa wypić.
Oba dobre. <laughs> Pewnie, że tak. Powiem wam, człowiek by tylko siadł i żarł. <laughs>
Najlepiej idzie nam próbowanie trunków. Być w Hiszpanii i nie spróbować sangrii. Do tego jeszcze w ruch idzie wermucik za dwa pięćdziesiąt. Niestety wszystko malutkie. No ale cóż. No to cyk. Oszukali nas. Oszukali nas. Troszkę na wierzchu było mięsa i sera, a pod spodem same chrupki, których Agata nie może jeść. I teraz problem. Ile drinków, Agatka?
Dwa. Więcej zawierającej wody niż czegokolwiek innego. No ale jak się nie je cały dzień, tylko stary je, bo wszystko jest dla niego dobre, a dla mnie nie. Trzeci drink, a do domu daleko. <laughs> Ale fajnie pachnie choćby pożyczkami.
Stolica jest również dobrze skomunikowana z większymi miastami. Do dyspozycji mieszkańców i turystów są autobusy dalekobieżne oraz pociągi. Właśnie takim autobusem wybraliśmy się do Drach Cave. Jesteśmy w autobusie do Porto... Jesteśmy w autobusie do Porto Cristo. Bilet dla dwóch osób trzydzieści cztery euro w dwie strony z powrotem z Palma de la Mallorca. Na miejscu będziemy chcieli zobaczyć jaskinię <laughs> Dragon Cave, Drach Cave, czy bodajże jakoś tak to się wymawia. Tam bilet kosztuje piętnaście euro za osobę. Do zobaczenia za chwilę. No, dodaj coś.
O kurde. Bilety podrożały, szesnaście euro. I są cztery wejścia, dziesiąta trzydzieści, dwunasta, czternasta i piętnasta trzydzieści. My wchodzimy o dwunastej. Mam nadzieję, że wejdziemy. Wejście do jaskini znajduje się dwieście metrów od kas biletowych. Wejście wiadomo na określoną godzinę. Podczas zwiedzania można robić zdjęcia bez flesza, filmować bez statywów, reflektorów, bez przeszkadzania w przejściu innym zwiedzającym, ani opóźniania grup. Wizyta w jaskini trwa około godziny, wliczając w to dziesięciominutowy koncert muzyki klasycznej. No coś pięknego naprawdę. Niesamowite. Mówisz sobie już dosyć, starczy tego nagrywania, bo już masz tyle ująć. Ale no proszę was, w każdym kroku coś pięknego. Mimo że jest tutaj spora grupa turystów, warto, warto, nawet się nie zastanawiajcie. Mówię, bilet nie jest za tani, szesnaście euro, ale jaskinia miażdży. Po koncercie, którego nie mogliśmy nagrywać, przyjemnym, wbijamy się na łódkę. Widzicie jaki kryształ? Bardzo dużo osób, a tylko dwie łódki jakby przewożą.
Dużo, tak i dużo ludzi zrezygnowało, idzie piechotą.
No, rejsik trwał, nie wiem, z dwie trzy minutki, ale przyjemnie.
To wrócimy i zrobimy.
U nas na jabłonkach rosną jabłka, a w Hiszpanii migdały i cytryny. No, Nora, ale z klimatem. Halo, no cyk.
Cyk. A
Powiem wam, szarpnęliśmy się na owoce morza, trochę zabolimy, no ale sami powiedzcie, czy nie warto. Kreweteczki, małże, rybka, trochę ośmiornicy, pomarańcza wielka, Jezus, cytryna, czy to pomelo?
Nie wiem.
Cytryna.
Jak widzieliście, Majorka ma bardzo wiele do zaoferowania i zdecydowanie warto ją odwiedzić. Niestety był to nasz ostatni zagraniczny wyjazd przed zamknięciem granic. Ale nie martwcie się, już od ponad miesiąca pracujemy nad nowym materiałem specjalnym i będzie to zupełnie inny materiał niż dotychczasowe. A w międzyczasie, jeśli macie trochę czasu, to zapraszamy do oglądania naszych poprzednich filmików na stronach bloga Smaczne Podróże, a także zachęcamy do podzielenia się swoimi uwagami na temat wyspy w komentarzach. Do zobaczenia następnym razem. Pa!